Dzisiaj gramy w gierkę, w którą już sobie opanowałem. Yy, yy, dlatego, że przez chwilkę w nią grałem. Przecież nie wiedziałem, o co w niej chodzi, ale teraz już wiem, więc no yy, gramy w nią. Tutaj akurat musicie zrobić, to nie moje miejsce, jakby co, pokażę wam. To jest moje, tutaj sobie nagram film, tak jak teraz tutaj na YouTubie. Patrzcie, jak to szybko idzie. Punk! No. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Musimy dodać Photoshopa. Wiecie chyba, co to jest niektórzy. Patrzcie, na przykład tak, jeśli chcecie, żebym nagrywał Robloxa, zostawcie suba i lajka. I tutaj wchodzimy na YouTube'a. Patrzcie, na przykład ja już mam tyle subów. Patrzcie. Chcę, żebyśmy tyle wbili do końca tego roku. Wygenerujemy sobie tytuł. Playing Roblox for... Uuu. Dobra. Proszę, proszę. To jest nowy filmik. No i stworzymy jeszcze sobie trzy filmiki i wtedy już... I wtedy... Ale wyś... wyświetlenie już prawie mamy milion, więc no mega dobrze. No znowu, no. Tu jest mój dom przecież. Dobra, pyk, pyk. Proszę, proszę bardzo. Tak, tak chcę, żebym nazwała moją miniaturę. Nie, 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 nie. Czekaj, czy ja robię Photoshopa? Tak, tak, robię Photoshopa. <laughs> Czekaj, czekaj, czekaj. Jak siusiu. Co? Czemu to już mam więcej od mojego pierwszego odcinka? Nie, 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 po prostu zaraz nie wytrzymam.
A nie, bo ja już mam jeden milion tego. I suby co chwilę przylatują, więc to znowu musimy do wejść. Dobra, wchodzę do mojego domu. Nie chcę nazwa rozmiaru. Dobra. Bardzo. Tak. Czyli invisible. No i teraz znowu wchodzimy, ale tym razem nie do innego. Pyk, pyk. To mega szybko zrobiliśmy. Photoshop. Przeszli oryginalnie.